Nie mamy wątpliwości, że naszym akurat kandydatem jest aktualny prezydent Andrzej Duda i walczymy o to, żeby Andrzej Duda kolejną pięcioletnią kadencję prezydencką wypełniał. Proszę Państwa, jesteśmy dzisiaj w Wielkopolsce, w Wolsztynie, w zasobnej Wielkopolsce, w której zawsze ceniona była praca. Praca, nie cwaniactwo. I ja myślę, że Andrzej Duda pokazuje, jaki ma szacunek do pracy i jak pracowitym jest prezydentem. Że Wielkopolska i że Wolsztyn nie da się oszukać. Że potrafi odróżnić kłamstwo od prawdy, pozór od rzeczywistych działań. Za Andrzejem Dudą stoją konkretne dokonania. Można by je tu długo wymieniać. Zarówno jeżeli chodzi o wspieranie i troskę i walkę o bezpieczeństwo Polski w wymiarze obronnym, w wymiarze energetycznym, jeżeli chodzi o inwestycje, rynek pracy, jeżeli chodzi o inwestycje społeczne, inwestycje zdrowotne. Ma jasno sprecyzowany, konkretny program działania na kolejną kadencję. I to nie są czcze obietnice. Ma propozycje dla polskiej wsi, dla polskich rolników, wsparcia sektora ochrony zdrowia, wspierania osób starszych, kolejnych działań inwestycyjnych, bo przecież mówimy tu o dużych inwestycjach, które przez innych kontrkandydatów są kwestionowane, bo mówią oni, że Polski w tej chwili nie stać na takie inwestycje. Proszę Państwa, no ja zawsze wiedziałam, że Wolsztyn słynie nie tylko z Muzeum Parowozowni, nie tylko słynie z pracowitości, z piłki ręcznej, ale również ma świetnych cyklistów. Bardzo ich witamy, ale bardzo prosimy, żeby raczej nam tu nie przeszkadzać. Proszę Państwa, Andrzej Duda to kandydat, który proponuje nam program rozwoju dla Polski. To kandydat, który jako jedyny ma realny program, który został zrealizowany.
Ale zobacz, ale ja wam nie przeszkadzam. Ja wam nie przeszkadzam.
Ale niech jeździ, mi nie przeszkadza.
Proszę Państwa, ludzie uprawiają sporty, byliśmy na obiekcie sportowym. W kółko się biega i w kółko można jeździć również rowerem. Naprawdę w żaden sposób ci Państwo nie przeszkadzają. Bardzo prosimy, możecie sobie Państwo tu jeździć. Mówiąc osobistą, indywidualną decyzję. To poprzedni rząd, rząd Platformy Obywatelskiej wprowadził znienacka wydłużenie wieku emerytalnego. Proszę Państwa, czy mamy dzisiaj gwarancję tego, że ten przywrócony wiek emerytalny zostanie w Polsce utrzymany? Czy ktokolwiek z nas tu obecny chciałby, żeby za nas decydowano o tym, kiedy pójdziemy na emeryturę, podczas gdy wcześniej obowiązywała społeczna umowa, ustawa mówiąca o tym, że to my sami, w zależności od określonego wieku, czyli minimum wiekowego, od stanu zdrowia, od sytuacji osobistej i materialnej, ale również życiowej, mogą podjąć najlepsze dla siebie decyzje. Czy tego typu działania, absolutnie uderzające w każdego z nas, mogą pójść dzisiaj w zapomnienie? Otóż z całą pewnością nie. To, co zostało do tej pory wypracowane, się tak, że tam, gdzie są wywieszane banery Andrzeja Dudy, są niszczone płoty, są niszczone banery, są niszczone plakaty, są przebijane opony, są agresywne zachowania. Wszystko to już kiedyś w Polsce było. Prawica może być w brutalny, żeby nie powiedzieć chamski sposób atakowana. I tak się dzieje w sytuacjach niemalże zagrażających. Ja jestem gotowa na rozmowę z każdą osobą, absolutnie z każdą osobą. Tylko powiedzmy, czy my chcemy tak rozmawiać. Czy ta otwartość jest po drugiej stronie? Bo ja jej nie widzę, proszę Państwa. Bo dzisiaj mówię cały czas, kłamstwo walczy z prawdą. Będą mogły otrzymać wóz strażacki dla Ochotniczej Straży Pożarnej, jeżeli w tym powiecie, w danym województwie będzie najwyższa frekwencja. Bo my, proszę Państwa, nie kalkulujemy. Mówimy, że ta frekwencja jest ważna, bo prezydent wybrany przy wysokiej frekwencji ma mandat swojej prezydentury znacznie Mocniejszy. Wiemy, co to jest współdziałanie. I powiem trochę o tej współpracy z samorządem, jak się układa ta współpraca z samorządem wtedy, kiedy jest to odmienna też opcja polityczna. Ta współpraca jest wtedy trudniejsza. Bardzo często zdarza się, że z rządowych programów powstają żłobki, domy dziennego pobytu, kluby, warsztaty terapii zajęciowej, środowiskowe domy samopomocy, inwestycje dróg gminnych, dróg samorządowych wojewódzkich i inne inwestycje, takie jak na przykład hala sportowa, ten obiekt, projekty rewitalizacyjne i mogłabym tak długo wymieniać. I co się potem dzieje, proszę Państwa? Każdy samorząd na etapie składania wniosku bardzo chętnie rozmawia ze stroną rządową. Wszystko jest ok, potem jest otwarcie, a potem jest utrata pamięci w okamgnieniu. Potem już w tym samorządzie nie mówi się, a ta droga powiatowa, a na te drogi powiatowe zarządu Zjednoczonej Prawicy, za prezydentury Andrzeja Dudy, który wszystkie inwestycje wspiera, wydaliśmy 5 razy, 3 razy więcej. A ten żłobek, to proszę Państwa, to powstał za nas w ostatnich 2, 3 latach, bo to jest element polityki rodzinnej, kompleksowej polityki rodzinnej, nie skupiającej się wyłącznie na świadczeniach materialnych, świadczeniach wychowawczych. To jest szerokie działanie i to jest dalsze tworzenie polityki rodzinnej, tak ważnej, chociażby ze względów demograficznych, tak ważnych ze względu na obniżenie wieku ubóstwa wśród dzieci, wśród rodzin wielodzietnych, tak ważnej demograficznie również ze względu na obniżenie wieku emerytalnego. I potem się okazuje, proszę Państwa, że te samorządy, jak jest przegrana, jak jest jakaś porażka, to rząd nie dał pieniędzy, rząd nie dofinansowuje, ale jeżeli się coś udaje, to bardzo często zapomina o tym, że tu ten element współpracy polega na elemencie współfinansowania tych zadań.